Witajcie na kolejnych astromagicznych czytaniach kart Tarota Wybierz kartę. Dziś zapraszam na czytanie, czy jest ktoś inny w życiu Waszej osoby. Przygotowałam dla Was trzy talie kart. Pierwsza wybrana karta będzie mówić o tym, z jaką sytuacją mamy w czytaniu do czynienia. W ten sposób będziecie mogli sprawdzić, czy to czytanie na pewno jest dla Was, czy wybraliście właściwą grupę. Jeżeli ta karta nie będzie z Wami rezonować, sprawdźcie inne grupy lub inne czytania na naszym kanale. Czasówki do każdej grupy znajdują się jak zawsze w opisie wideo, a więc zapraszam Was na Wasze czytanie. Grupa numer jeden. Sprawdźmy, dla kogo jest to czytanie. Odwrócony król pucharów. No nie ufasz tej osobie, dlatego że przede wszystkim najprawdopodobniej nie jest ona dostępna emocjonalnie albo sprawia takie wrażenie. Wrażenie skrytej, zamrożonej uczuciowo, nie wchodzącej w waszej relacji na poziom uczuciowy, jakby stała lub stał obok. Nie ma wyznań, nie ma jasności co do tego, czy w ogóle coś czuje. Zdecydowanie masz podejrzenia, że jest ktoś inny. Król pucharów w odwróconej pozycji mówi też o uzależnieniach od substancji, od ludzi. Może to być człowiek, który nie wie, czego chce i nie umie być sam. Może to być człowiek, który ma problemy z empatią i nie potrafi pokochać. Jeżeli to z Tobą rezonuje, to zobaczmy, czy rzeczywiście jest tam ktoś inny w życiu Twojej osoby. Odwrócony wisielec. Odwrócona gwiazda. Odwrócona piątka monet. Na spodzie talii odwrócona szóstka kijów. Czy ktoś jest poza Waszą relacją? Nie teraz. Był przed nią lub na początku Waszej relacji było coś niedoleczonego. Ta osoba zmaga się z uczuciem porażki w związkach i uczuciem upokorzenia. Nie chce lub boi się mieć nadzieję na zbudowanie czegoś prawdziwego. Nie przyjmuje na ten moment perspektywy, że to jest możliwe, że to jest realne. Jest nieuleczona, ma jakiś ból, jest zrażona do związków i wyuczona dystansu emocjonalnego, który mają chronić przed porażką. I to ważne tutaj ze względu na odwróconą szóstkę kijów i piątkę monet, przed właśnie uczuciem upokorzenia. To jakby ambicją Twojej osoby było w życiu coś na polu relacyjnym, co się nie udało i to powoduje, że ma tak naprawdę jakiś kompleks, urażoną dumę, niską samoocenę, do której ani przed sobą, ani przed innymi nie przyznaje się, tylko gra po prostu kogoś niedostępnego, bo tak mu lub jej łatwiej, w jego lub w jej pojęciu zbudować właśnie swoją atrakcyjność.
To jest taka osoba, która nie powie kocham cię, bo uważa, że tylko przegrani tak mówią, tylko przegrani okazują uczucia, która podchodzi do miłości i związków jak do gry. Jest tutaj pewna niedojrzałość emocjonalna i nieprzepracowane urazy. Unika intymności, unika bliskości. Nie dlatego, że jest ktoś inny, ale dlatego, że na ten moment w nią po prostu nie wierzy. Ta osoba ma bardzo dużo do przepracowania ze swoimi emocjami. Na razie jest w miejscu, w którym jest po prostu bardzo sceptyczna i woli swoje emocje lub uczucia realizować na innym polu niż relacje. To oczywiście jest ciężka sprawa. Jeśli chcesz z kimś się związać, to ta osoba nie jest na to gotowa. I nieważne, że nie ma naokół nikogo innego. Ważne, że nie jest otwarta na relację w tym momencie. To jeszcze może sporo potrwać tak naprawdę, bo karta Wisielec i gwiazda w pozycji odwróconej to bardzo mocne karty, które mówią o pewnych programach w zachowaniu już takich wpisanych w czyjąś psychikę. Może to jest kwestia wychowania? Surowy rodzic na przykład też może być taką kwestią, takim przykładem. Nie ma tutaj na ten moment żadnej innej opcji, ale jest poważny problem tej osoby z samą lub samym sobą. Pamiętaj, że to nie jest Twoja rola, by jego lub ją z tego wyprowadzać. To jest proces, który każdy z nas w sobie musi przejść sam. To wszystko, co przygotowałam dla pierwszej grupy. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia kropka p l i na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer dwa. Zobaczmy najpierw, dla kogo jest to czytanie. Odwrócona siódemka monet. Hmm. Długo już czekasz na rozwój sytuacji, jest impas. Relacja utknęła w martwym punkcie i masz wrażenie, że zmarnowałeś lub zmarnowałaś mnóstwo czasu na coś, co nie daje efektów. Nie rozwija się, stoi w miejscu. Trochę czujesz, że walczysz z wiatrakami, albo ktoś się nie chce otworzyć, albo zaangażować, albo jest jakieś, jakaś niedostępność w sensie obecności, ktoś mieszka gdzieś daleko, nie próbuje wprowadzać zmian w swoim życiu, żeby się do Ciebie w jakiś sposób zbliżyć. Może to być kwestia popełniania tych samych błędów, może z przeszłości, jakiś zaklęty krąg. Może ta osoba stara się spełnić Twoje oczekiwania, ale wciąż jej to no nie wychodzi. Jeśli to z Tobą rezonuje, zobaczmy, czy po stronie Twojej osoby jest ktoś inny. As mieczy, dwójka monet, piątka mieczy, na spodzie talii jest głupiec.
No to tutaj mamy ciekawą sytuację. Ta osoba w sensie statusu związkowego jest singlem. Ty, moim zdaniem, osoba pytająca, chcesz czegoś innego, chcesz bycia w parze i czekasz, aż on się lub ona się zdeklaruje. I postawiłeś lub postawiłaś sprawę jasno, tyle, że nic z tego nie wyniknęło. Jest lawirowanie, żonglowanie, podtrzymywanie waszej relacji równolegle z innymi angażującymi zdarzeniami i też osobami. Tak. Tyle, że to nawet nie jest niestety kwestia jednej osoby. Ten głupiec w tym kontekście, w tych kartach i w kontekście tego pytania chce korzystać z życia. Po, po prostu korzystać z życia. Jeśli ciekawa rozmowa zaprowadzi do łóżka, to on lub ona chce za tym iść. Jeśli będzie tylko wstępem do przyjaźni lub zawodowej, rozwojowej relacji, też spoko. Ten człowiek po prostu łapie okazję. Niespecjalnie przejmuje się potencjalną stratą czegokolwiek. Albo ma takie nastawienie do życia, taki charakter, albo taki etap w życiu. Ale jeśli to drugie, to nieprędko to się zmieni. On lub ona może z tobą dyskutować, kto ma rację w kwestii stylu życia. Ale nic z tych dyskusji nie wynika. To jakaś walka o argumenty, żeby móc dalej czerpać z życia w taki sposób, jak to właśnie robi. Czy to jest jakaś osoba w jej lub w jego życiu? Nie jedna. Lub nawet jeśli nie teraz, to bywa. Taka osoba może mieć przysłowiowego partnera w każdym porcie. Może nic nie robić sobie z tego, że z kimś poszła do łóżka rok temu, nagle spotkała znów tę osobę i przygodnie ponownie doszło do zbliżenia. Jeśli zaczęliście się niedawno spotykać i masz podejrzenia, że to jest taki autostopowicz, to tak, to jest potwierdzenie Twoich przypuszczeń. Najprędzej jednak Wasza relacja trwa od dawna i cały czas jest na poziomie pierwszych randek. I tej osobie to odpowiada, a Ciebie zwyczajnie frustruje. Niestety nic pozytywnego tutaj nie, nie mogę wyczytać, nie widzę. Już ta pierwsza karta mówi o tym, że poziom frustracji w Twojej sytuacji jest szalenie wysoki. To jakby z góry przegrana walka o zmianę. To wszystko, co mam dla grupy drugiej. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia kropka p l i na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer trzy. Zobaczmy najpierw, o jakiej sytuacji jest to czytanie. Pustelnik. Hmm, no więc no tutaj najpewniej mówimy o osobie, która jest niedostępna dla Ciebie. Albo wydaje Ci się niezainteresowana, albo nie chce rozwijać znajomości lub relacji z innego powodu. Ma taką aurę, najprościej mówiąc, wycofanej, niezainteresowanej właśnie osoby. Nie jesteście razem, chcesz się dowiedzieć, dlaczego nic się nie odpala między Wami. Do niczego nie dochodzi, albo jeśli widzisz, że nie jest zainteresowana lub zainteresowany, to chcesz się zwyczajnie dowiedzieć dlaczego. Czy dlatego, że jest ktoś inny?
Opierając się tylko na tej konkretnej karcie, od razu powiedziałabym, że nie ma. Że ta osoba skupiona jest na pracy nad sobą, nad samorealizacją, a nie na relacjach. Może to być dłuższy proces dochodzenia do swoich potrzeb w zakresie relacji, ale może być również tak, że ta osoba w ogóle nie jest na etapie w życiu, w którym relacji chce czy relacji potrzebuje. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, to zobaczmy, czy karty to potwierdzą, czy tylko ta osoba sprawia dla Ciebie takie wrażenie. Umiarkowanie. Odwrócony paź kijów. Sąd. Na spodzie talii jest odwrócona czwórka mieczy. Okej, no więc jest tutaj powściągliwość i brak decyzji dotyczącej tego, w którą stronę z tą relacją pójść. I te dwie rzeczy wynikają właśnie z jakiegoś dłuższego procesu i przekonań tej osoby. I teraz tak, co z tego wynika? Paź kijów w pozycji odwróconej mówi o tym, że dla tej osoby ty, czy w ogóle relacje teraz to nie jest dobry pomysł. To jest dokładnie taki przekaz. Ta osoba nie rozwija niczego, ani z tobą, ani z nikim innym. Nie ma właśnie chęci na żadną bowiem relację. Co ciekawe, mamy na spodzie talii odwróconą czwórkę mieczy, która jest takim małym pustelnikiem, ale wychodzącym już ze swojej jaskini. I to jest karta bardziej wpływów sytuacyjnych niż tego, co ta osoba w sobie nosi jako wewnętrzne przekonanie. I to moim zdaniem oznacza, że jesteś takim nowym promyczkiem. No nie chcę powiedzieć ciekawostką, ale jakimś nowym, no nie wiem, może to jeszcze gorzej zabrzmi, ale obiektem zainteresowań, który jakby kusi do przełamania się i zaczęcia czegoś nowego, ale ta osoba nie czuje się w ogóle jeszcze w takim miejscu, może, może zwyczajnie nie czuje się na to gotowa. Może to jest zaczyn, coś, co będzie pulsowało w świadomości i spowoduje skruszenie tego muru z czasem. Na pewno na tę konkretną chwilę nie stanie się nagle nic, co zmieni zachowanie tej osoby. A czy jest ktoś inny? Moim zdaniem nie. Ale właśnie odwrócony sąd i odwrócona czwórka mieczy mówią wyraźnie o braku gotowości na relację. Więc jeśli czujesz się ignorowana przez tę osobę, to przede wszystkim dlatego, że ona lub on nawet nie myśli o relacji. No więc tak, to, to tyle na ten temat. Nic tu, tu innego nie widzę. Życzę powodzenia. To wszystko, co przygotowałam dla grupy trzeciej. Dziękuję za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia kropka p l oraz na nasze kolejne astromagiczne czytania.